Witajcie, z tej strony Alicja z Pracowni Lokalności i Dziennikarstwa Stargardzkiego Centrum Kultury.
I Maja. Wiecie, co oznacza skrót E F S?
E F S? Hmm.
To Europejski Fundusz Społeczny.
Dzięki Europejskiemu Funduszowi Społecznemu zmienia się życie mieszkańców Stargardu.
Zmieniło się na przykład to miejsce, w którym jesteśmy. Książnica Stargardzka. Chodźcie! Jesteśmy w Książnicy Stargardzkiej, a z nami nasz gość.
Kacper Mierzyński, bibliotekarz ze strefy dzieci i młodzieży w Książnicy Stargardzkiej.
Jaki wpływ na modernizację Książnicy Stargardzkiej miały środki unijne?
Środki unijne no przede wszystkim tutaj pozwoliły na rewitalizację całego obiektu, jeżeli chodzi o Książnicę Stargardzką. No dzięki temu powstały nowe, ciekawe przestrzenie dla czytelników o różnym wieku, o różnych potrzebach i zainteresowaniach.
A co dokładnie zmieniły środki unijne w Książnicy?
No przede wszystkim stworzyła się pracownia kreatywności, czyli takie miejsce, które jest przeznaczone przede wszystkim do różnego rodzaju warsztatów, lekcji tematycznych dla odbiorców w różnym wieku, no i też do tworzenia takiej właśnie lokalnej społeczności. Ta pracownia kreatywności, takie, jakby to powiedzieć, najważniejsze miejsce.
Dziękujemy.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Dzień dobry, nazywam się Hubert Wiśniewski, jestem z pracowni Lokalności i Dziennikarstwa w Stargardzkim Centrum Kultury. Sprawdźmy, jak fundusze europejskie wsparły tę instytucję. Wraz ze mną Jana Tomczak, dyrektorka Stargardzkiego Centrum Kultury.
Dzień dobry.
W jaki sposób Fundusz Europejski wsparł S C K w ostatnich latach?
Fundusze europejskie wsparły Stargardzkie Centrum Kultury bardzo różnorodnie, zarówno infrastrukturalnie, jak i poprzez realizację dofinansowań wydarzeń miejskich, artystycznych. Takim przykładem infrastrukturalnym, my na to mówimy twardym, jest na przykład budynek Stargardzkiego Centrum Nauki Filary, ponieważ tam w partnerstwie ze Stargardzkim Towarzystwem Budownictwa Społecznego i Urzędem Miejskim Stargardzkie Centrum Kultury miało przyjemność realizować dofinansowanie w ramach projektu R P O i odpowiedzialne było za wszystkie eksponaty, za wyposażenie wewnątrz.
A jakie koncerty wsparła Unia Europejska?
Koncerty, wydarzenia artystyczne na przełomie na przykład ostatniego roku. Takie wydarzenia wsparte przez Unię Europejską były trzy. Jedno z nich to duży art festiwal. Pozyskaliśmy na ten cel sporo środków finansowych z Interregu, bo około dwieście tysięcy złotych, ale kolejne dwa, które były tuż za nami, bardzo bliziutko, to Retro Gaming w Filarach z Krajowego Planu Odbudowy i spektakl w Stargardzkim Centrum Kultury. Na razie premiera online, wędrujemy ciepłym krajem o Krzysztofie Kamilu Baczyńskim, a taka premiera na scenie Stargardzkiego Centrum Kultury już wkrótce, bo piętnastego grudnia i szesnastego grudnia. Ja już dziś serdecznie na te wydarzenia wszystkich zapraszam.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Jak pani sądzi, czy fundusze europejskie zmieniają już Stargard?
Tak? No uważam, że bardzo zmieniają od wielu lat. Jesteśmy chociażby teraz przy Bastei w Stargardzie. Ta inwestycja powstała między innymi dzięki środkom z Unii Europejskiej, ale to jest tylko przykład. Jest chociażby zmodernizowana Książnica Stargardzka, bardzo dużo dróg, inwestycji w mieście, mniejszych i większych. Dzięki temu dofinansowaniu może dojść do realizacji.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Panie Kacprze, skąd wziął się ten neon?
Neon ten pochodzi tutaj z księgarni, która kiedyś znajdowała się na rynku staromiejskim, tam gdzie teraz jest parking Galerii Starówka. Ten neon widniał nad tą księgarnią, tutaj patronował miastu jako dom książki, ponieważ ta księgarnia nazywa się Domem Książki. No i gdy ta księgarnia niestety została zlikwidowana, udało się go przechować, udało się go odrestaurować i teraz jako ledon, już nie jako neon, bo to światełka LEDowe, tutaj patronuje nam bibliotece, bo biblioteka to w sumie też taki dom książki.
Co najbardziej podoba się Pani w Książnicy Stargardzkiej po modernizacji wspartej przez Unię Europejską?
W szczególności strefa dla dzieci. Wcześniej tego nie było. Jest to bardzo fajne pomieszczenie z różnorakimi książkami. Przychodzimy tutaj z córcią, czytamy. Jest tutaj miejsce do posiedzenia. Są lalki, którymi można się pobawić, można robić inscenizacje. Są organizowane spotkania, czy czytanie książek dzieciom. Więc jesteśmy teraz znacznie częściej.
Cześć, mamy pytanie. Czy chodzisz czasami do naszej książnicy stargardzkiej?
Tak, chodzę.
Jak Ci się podoba Książnica Stargardzka po modernizacji z Unii Europejskiej?
Fajnie, dużo fajnych książek i fajnie odnowili.
Jesteśmy przed Młodzieżowym Domem Kultury.
Sprawdźmy, co ta instytucja ma wspólnego z Unią Europejską.
Chodźcie, robaczki!
Nazywam się Maciej Piaszczyński i na co dzień pracuję w Młodzieżowym Domu Kultury w Stargardzie. Bez wątpienia naszym zdaniem jest to jeden z najpiękniejszych zabytków naszego miasta. Jest przepięknie wyremontowany, ale przede wszystkim ma jeden zasad, jedną zasadniczą zaletę, że jest przystosowany do funkcjonowania w wielu pracowni. Mamy ponad trzydzieści pracowni w, w tym budynku i to dzięki funduszom europejskim mogliśmy je wyposażyć w, w taki sposób, jak Państwo tutaj możecie zaobserwować, jak również przyczynić się do tego, że każdy walor estetyczny w, tego obiektu zabytkowego jest wyeksponowany. Myślę, że bez funduszy europejskich nie dałoby się tego zrealizować i w, myślę, że każde dziecko wychodzące stąd, wiedząc lub nie, skąd zostały pozyskane środki na remont tego budynku, jest, doceni w pełni walory tego miejsca i będzie na pewno w przyszłości pamiętało, w jak pięknym miejscu chodziło na zajęcia.
Jak dzięki funduszom europejskim zmieniło się nasze miasto Stargard?
Bardzo się zmieniło i widzimy to na każdym kroku. Ja na przykład pracuję w Stargardzkim Centrum Nauki Filary, które nie powstałoby, gdyby nie pozyskane fundusze europejskie. Budynek został zbudowany ponownie dzięki tym funduszom, został wyposażony i wciąż jest doposażany dzięki pozyskiwanym funduszom europejskim.
Dziękuję bardzo.
Uważamy, że takie